Cześć, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj na kanale będzie pompa marki Parkside, pompa do wiertarek, model PBZS5A1, 2800 obrotów na minutę. Służy do przepompowywania wody z różnych zbiorników, maksymalnie 1300 litrów na godzinę. Na sucho może pracować ta pompa przez około 30 sekund maksymalnie. Tutaj mamy przewody ogrodowe, jedna, druga. No co ciekawe, tutaj mamy strzałki wokół tej osi, w którą stronę musi się obracać, czyli w prawo, a ciecz będzie przepływać w lewą stronę. No i z tej strony zakładamy drugą część. Jest mocno spasowane, ale dobrze jest zapiąć sobie tutaj opaskami zaciskowymi. Spróbujemy przepompować trochę wody z beczki do takiej beczki 10-litrowej, takiego pojemniczka 10-litrowego. Zobaczymy, jak to pompuje. No, pompa już przygotowana. Jeden przewód tutaj do zbiornika mam podłączony. Zamocowana jest do deski.
No i to się nazywa pompa. W takim czasie pojemnik 10-litrowy został napełniony. Także myślę, że naprawdę niezłe urządzenie. No co Wam mogę powiedzieć? Bardzo dobrze sprawdziła się ta pompa. Myślę, że do wody jest idealna. Można by było pewnie olej napędowy też przepompować na przykład ze zbiornika. Jeżeli jest przystosowana do wody, no to niech służy do wody. Nie będziemy przeginać, żeby jej nie uszkodzić po prostu. Trochę wody jeszcze zostało. Już widać, dlaczego musi być odpowiedni kierunek, bo te łopatki się tutaj zaginają. Tutaj jest strzałka, to z tej strony zasysa, zabiera tą wodę. Wszystko tutaj jest jakby smarem posmarowane. Także jak długo to będzie z tym smarem, to nie wiem. Pewnie trzeba robić jakiś przegląd właśnie w ten sposób, żeby to wszystko nasmarować. Wysunąłem ten trzpień, a to jest tak jakby cały ten element gumowy. Teraz po prostu, a to jest plastikowe, jakieś tworzywo sztuczne. I teraz tego nie wcisnę w to. Będę musiał to wyciągnąć i dopiero łopatki zagiąć, żeby to włożyć.
No, zobaczcie, jakie to wszystko gumowe. I teraz dopiero mogę to włożyć. One były w ten sposób, nie? Zagięte. Nie, same się obracają nawet w danym kierunku. Jeżeli przekręcimy w drugą stronę, to też się nic nie stanie, nie ułamią się. Ale jak mają być w tym kierunku, no to niech będą w tym. No i tak to wygląda. Poznaliśmy budowę tej pompy. Siemka, cześć.